Hello, what's up you guys? Witam was w kolejnym vlogu. Tak, już w kolejnym. Sam jestem w szoku. Więc tak, witam was serdecznie i zapraszam was do oglądania kolejnych dni ze mną w Korei. Hello, to co teraz widzicie, jest to miejsce zwane QQ i jest to miejsce, w którym płacicie, akurat nam się tak trafiło, że zapłaciliśmy 26 tysięcy wonów i przez jakieś prawie 2 godziny możecie siedzieć i jeść sobie co chcecie, dosłownie jest to jak w hotelu all inclusive. Oczywiście to wprowadza człowieka w taki wręcz szał jedzeniowy, że chce się jeść i jeść i chce się spróbować wszystkiego. I był to fajny experience, ale obżarliśmy się tak, że naprawdę później było ciężko, ale było to fajne doświadczenie i było bardzo dużo różnego jedzenia, było sushi, były słodycze, tiramisu, dosłownie owoce, tutaj nawet widzicie pizzkę, więc ogólnie fajnie było sobie popróbować, ale myślę, że to taka fajna rzecz po prostu na jeden raz, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda. Let's taste. Ty spróbowałaś? Okej. Kurde, strasznie duże wziąłem. Yeah, it's good. But it's not so sweet actually. Like, it is sweet, but not, yeah, as you said. Yeah, it's so good. Show it, show you have.
What I have in my bag?
No, no, no.
Charli XCX.
Ona chce, żebym ja to zjadł. She's fucking crazy.
Nie będzie puka, Krecik puka w taborecie.
Don't say that. Don't say that.
After this,
Крестик в.
Okay, let's do it, let's do it. I just wanted to. Chcę już mieć to za sobą.
After we will be крестик.
prepare yourself.
Wait, how to say let's eat again?
Chodźmy coś zjeść, like it's something.
Chodź.
Chodźmy to
Let's eat like,
Let's eat.
zjeść.
Zjedzmy po prostu.
zjedzmy to.
Jedzmy. Chodźmy to zjeść.
Zjedzmy to!
Zjedzmy to.
Dobra, ty będziesz cameraman.
What the fuck?
I'm not a cameraman.
Kochani. Oh fuck, to jest w wodzie?
No, don't show me. Don't show me.
No. Kochani, ona chce, żebym ja zjadł taką larwę. No i jedną mogę spróbować, ale ja myślę, że to jest na sucho, a nie w jakiejś wodzie.
No a co ty sobie myślałeś, że kurwa w puszce to będzie kurwa z niczego? Przecież jak masz ogólnie coś w puszce, to zawsze jest.
No wiem, nie pomyślałem.
No, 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 girl, no. No.
Nie.
It looks.
Nie, nie ma opcji, że ja to zjem.
Widzisz, ta rąka wszystkich, bo wszyscy się patrzą, zobacz.
사실 번데기 많이 먹었어요.
Wszyscy się patrzą.
근데 친구들이 안 먹.
I don't care. No, I'm not going to do it. To jest... Ja nie robię tego dobrowolnie.
Ням-ням.
It's not mniam mniam. People are looking. Ludzie się strasznie patrzą, ale wiecie co? I don't give a
Because you're like with the flashlight.
Okay, take one. Take one. And I will sit close to you so we can make a video.
Masz.
I can't look at you guys vomiting after this.
No. No, it looks... Ej, przysięgam, ja nie mam naprawdę problemów z jedzeniem, ale to wygląda tak obrzydliwie. Jakby to było suche. Jakby to było, like...
<laughs> To панировки.
Jakby... Weź w poziomie. Jakby to było suche.
Weź w poziomie!
Like, if it would be dry.
Weź w poziomie, I'm not a cameraman.
But it's like a sauce, just like imagine like it's like chicken with a sauce, like a peach with a sauce.
Ale to ej, przysięgam, myślałem, że to nie będzie takie złe.
Dobra, nie będę tak trzymać.
So like
She knew that you will eat.
Masz. You can take my chopsticks and put it, but the smallest one.
okay.
Ta dziewczyna się popatrzyła i pokręciła głową.
You too. Wait, wait.
Like, it's not like groch. It's not good.
But you need to just
I didn't even like, I just touched it with my tongue and I felt like the structure of it. Jakby struktura tego była jak taki... Jak...
Bueno, структура bueno.
O, nie, to zostawiło taki... Nie pogryzę tego. Nie ma opcji.
Хочеш?
How you can eat this?
<laughs> Хочеш поїсти?
Kochani, tak, przyznaję się, jestem pusty, ja tego nie zjem. Ja tego nie pogryzę, bo to jest dosłownie jakby to... To nie jest takie miękkie jak groszek, tylko ty musisz normalnie... She's crazy, ale wsadziłem to do buzi. Wystarczy, thank you. Hey guys, dzisiejszy look naturalistyczny, zgodnie po prostu z tym, co dzisiaj robię. Ogólnie, w ogóle miałem plan, że ten tydzień cały nie nagrywam, bo ten tydzień też zmontowałem pierwszy filmik i po prostu jakoś chciałem odpocząć, też miałem więcej spotkań ze znajomymi, więcej takich rzeczy prywatnych, jak mogę to nazwać. Chociaż się chcę z wami jakby, wiecie, dzielić tymi prywatnymi rzeczami, no to miałem jakieś spotkanie, stwierdziłem, że dobra, ten tydzień chill bomba. I dzisiaj jest niedziela. Dzisiaj jest niedziela, jest mega ciepło, ale ja tak ubrany, że tak powiem, mało fashion, ale nie jest źle. Nie jestem ubrany bez powodu i jak możecie zobaczyć, kurde, Jakość iPhone'owska, że to nie wygląda jak Seul i ogólnie jestem albo na obrzeżach, albo za Seulem, szczerze nie wiem. Ale dzisiaj z chłopakami wchodzimy na chyba najwyższy szczyt tutaj w Seulu, albo najwyższy szczyt, nie, no, chyba to nie jest najwyższy szczyt w Korei, ale wchodzimy na jakiś szczyt, powinno to zająć 2-3 godzinki i ja ogólnie wchodziłem na jakieś tam nieduże góry w Polsce, ale nie wchodziłem na te wyższe, więc zobaczymy. Ogólnie sprawdziłem sobie trasę i powinna ona trwać mniej więcej 2-3 godzinki. Powinna zacząć się tam od lasu i później trochę ciężej, więc zobaczymy, jak to będzie. Jestem przygotowany, mam nadzieję dość dobrze. I się cieszę. Muszę zaczekać na chłopaków, bo Paweł i taki jeszcze jeden chłopak, z tego co wiem, chyba tylko dwóch ich jest. Powinni być za jakoś 10-15 minut, więc tak, czekam w tym buszu i lecimy. Postaram się nagrać jakieś urywki, albo to będą po prostu przebitki, jak mi się uda coś powiedzieć, to powiem. So yeah, peace and love. And yeah, I don't know what to say more. Good energy.
I chociaż mogłoby się wydawać, że wszystko pójdzie ok, to niestety okazało się, że ChatGPT i Naver Map wskazał nam trasę, która prawdopodobnie była zamknięta i błądziliśmy przez 2 godziny w górach. W zasadzie pogodziliśmy się z tym, że my tego szczytu już nie zdobędziemy, ponieważ pora była też już dość późna. I tak naprawdę po tym błądzeniu udało nam się dojść do miejsca, w którym zaczyna się oficjalna trasa i teoretycznie początkowo mieliśmy iść zobaczyć tylko wodospad, ale jednak stwierdziliśmy z chłopakami, dobra, próbujemy wejść na szczyt, jak się nie uda, jak będzie za późno, to po prostu zawrócimy. I powiem wam, że końcowo wyszło tak, że doszliśmy do miejsca kilometr przed szczytem i naprawdę widoki już tam były piękne. Ja nawet zażartowałem, że dla mnie to może być już. Właśnie to jest to miejsce, które teraz widzicie. A szczyt to jest ta góra, którą widzicie naprzeciwko siebie. Czy wy możecie sobie wyobrazić, że tam jest tylko kilometr? I tak naprawdę było już dość późno i przez te 2 godziny błądzenia moje ciało było już zmęczone i ja czułem, że po prostu nie powinienem próbować wchodzić na szczyt, po pierwsze z powodów fizycznych, a po drugie po prostu z tego, że może się ściemnić. Jednak rozdzieliliśmy się, Paweł z Słowakiem stwierdzili, że spróbują zdobyć szczyt i im się udało, więc gratulacje dla nich, a ja po prostu z chłopakiem z Hiszpanii zdecydowaliśmy, że my schodzimy i to też jest, wiecie, jakby okej, nie no, ale tak naprawdę tutaj taki mały reminder, że po prostu musicie słuchać swojego ciała i ja byłem bardzo zadowolony z samego faktu wchodzenia, z tych pięknych widoków. Mi nie zależało aż tak bardzo na szczycie, więc tak jak mówię, byłem bardzo zadowolony. Była to fajna odskocznia od przebodźcowującego Seulu i tak, więc był to bardzo fajny niedzielny dzionek i w sumie tyle chciałem powiedzieć, ale było naprawdę bardzo fajnie.
Hello, what's up? Mamy poniedziałek, nowy tydzień. Dzisiaj sobie wstałem o, nie wiem, jakiejś 11, 10, ale poszedłem wcześniej spać, więc spałem tak z co najmniej 10 godzin, co jest naprawdę dużo. I w sumie mega chill. Dzisiaj naprawdę chcę odpocząć i wrzucić na luz, bo ostatnie dni codziennie coś robiłem. Zrobiłem sobie matchę, siedzę sobie, popisałem sobie też w pamiętniczku moim, w sensie po prostu ja sobie zapisuję jakieś swoje przemyślenia, whatever. I sobie siedzę. Dzisiaj mam jeden casting na godzinę, no za niecałe 3 godziny, za jakieś 2,5 godziny muszę wyjść. Mam dzisiaj jeden casting, więc spoko. I w sumie tak, po prostu chciałem się odezwać, że żyję, sorry za mess w tle, więc siedzę, piję matchę, może coś poczytam, poglądam, tak jak mówię, chill, może po castingu coś porobię, ale tak jak mówię, dzisiaj chcę odpocząć, chcę dać mojemu ciału odpocząć, więc tak, miłego oglądania, staram się może nagrać wam jakieś małe wstawki, jak będę jechać na casting, whatever, ale tak jak mówię, dzisiaj chyba bez fajerwerków. Dzisiaj bez fajerwerków. See you later. Guys, to jest ośmiopiętrowe Daiso. Ja nawet o tym nie wiedziałem. Crazy. 12! 12 pięter, sorry. Sorry, 12 pięter. Show my butt. Ogólnie jestem w sklepie, nie wiem, czy będzie mnie słychać. Ale tak, przyszedłem na zakupy i pierwszy raz w ogóle wziąłem taki wielki wózek i czuję się po prostu, ten kadr jest super profesjonalny. Biorę sobie moje ulubione sałatki. Taka sałatka kosztuje 10 zł, a są mega dobre. Ale chyba wezmę tylko jedną. I kurde, chociaż... Dobra, wezmę też taką. To kiedy są? Jeszcze 3 dni. Są też pomidorki.
Hello. Więc tak. Dzisiaj mam day free i robię zakupy. Dzisiaj robię spore zakupy, bo prawie wszystko powyjadałem. So, chodźcie zrobić ze mną zakupy. No siema. Jest 1 września, dokładnie jak to nagrywam. Jest 1 września, jest prawdopodobnie odbicie lustrzane, a może nie, nie wiem. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, używam patentu ze słuchawkami, oto mój nowy nabytek. Potrzebowałem słuchawek dousznych i początkowo kusił mnie zakup AirPodsów Pro, nie, sorry, AirPodsów czwórek, ale stwierdziłem, czy ja naprawdę aż tak potrzebuję. Ja mam słuchawki bezprzewodowe, więc za jakąś, nie wiem, 90 zł stówkę mam takie. And I feel super cool. Jak widzicie, możecie zauważyć, siedzę w swetrze, a na dworze mamy 28 stopni, ale po prostu klima chodzi, a ja czuję jesieniara mood. Tak czy siak, jest 1 września i w sumie nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Cieszę się na jesień. Ja się nie chcę zapeszać, nie zapeszamy, ale po prostu jakoś w tym roku, nie wiem, mam wrażenie, że trochę wszyscy czekają na tą jesień. Wiem, że w Polsce też pogoda była dość jesienna, więc też tak. I co? I tak. Ja. Dzisiaj... W sumie dzisiaj nie wiem, czy będę wam coś nagrywać, ale dzisiaj prawdopodobnie zamierzam iść na siłownię, zrobić cardio, jeżeli mi się uda, albo trening mięśniowy, może mięśniowy, siłowy, sorry. Ale pewnie raczej cardio, chyba dzisiaj bardziej czuję, że chcę się wybiegać. Za to jutro mam się widzieć z Nadią, więc prawdopodobnie dzisiaj zobaczycie tylko może kilka wstawek, a tak pogadanemu widzimy się pewnie jutro, czyli 2 września. Chcemy iść z Nadią do miejscówki o nazwie Sunny House, gdzie ponoć mają najlepszą, albo jedną z najlepszych matchy w Seulu, więc zrobimy wam testa, a ja się z wami żegnam. See ya.
Wtorkowe plany lekko uległy zmianie i tak naprawdę zacząłem nagrywać tylko wieczór, bo z Nadią stwierdziliśmy, że idziemy po prostu na bajgla, ponieważ Nadia skończyła castingi dużo później niż zakładaliśmy, więc nie mielibyśmy czasu pojechać do Sunny House, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy na coś, co lubimy, znamy. Ja wziąłem takiego nowego bajgla z dynią i strawberry latte. Obie rzeczy były całkiem dobre, smaczne i tak naprawdę tak spędziliśmy wieczór. Ja wcześniej jedynie leżałem w domu i odpoczywałem, bo miałem trochę słabsze samopoczucie i w sumie to tyle z wtorku. Dzisiaj robota wzywa. Dosłownie za minutę mam mieć taksówkę, więc szybko wam mówię. Mam pracę jest teraz 12, od 13 do 18, czyli 5 godzinek. Zobaczymy, jak będzie. Jeśli dam radę, to wam coś nagram, ale no wiadomo, że z tym jest różnie. Też nie mogę za bardzo publikować backstage'u i ubrań, no bo przeważnie, no jak jest sesja, to one jeszcze nie wyszły. So yeah, this is the outfit, the same one I've had wczoraj po prostu na spotkaniu z Nadią, więc wish me good luck i postaram się wam coś nagrać. See ya. Ogólnie tutaj już odebrał mnie mój dzisiejszy tłumacz i okazało się, że studio jest w piwnicy, chyba na -2. Było to bardzo spore studio i czy nagrałem toaletę? Tak, nagrałem toaletę, bo pierwszy raz widziałem taką typową toaletę z myciem. Tym bardziej zaciekawiony byłem tym, że jest to w takim miejscu, w którym używają to ludzie. Dużo ludzi obcych sobie, no ale nieważne. Make-upik, patrzcie, jakie piękne przejście nawet zrobiłem. Make-upik gotowy. Tutaj jeszcze szybki taniec, bo nie wiedziałem, co mnie czeka, że tak powiem. Okazało się, że jest to jedna z tych prac, w której jest zero praktycznie pozowania. Przód 45 stopni, tył. Tutaj proszę możecie zobaczyć stołeczek, na którym siedziałem i jakieś poglądowe zdjęcia. Oczywiście nie mogę za bardzo pokazywać ubrań raczej, tak mi się wydaje. O, tutaj sobie siedziałem, pani poprawiała moje włosy i było to na szczęście 5 godzin. Powiem tak, może się wydawać, że co jest męczącego w staniu, ale powiem wam, że czasami mi drętwiały lekko ręce, jak przez 10 minut potrafiłem stać, a oni z wielką precyzją poprawiali każdy drobny kawałek ubrania, ale okej. Jednak tak jak mówię, przeważnie te prace wyglądają trochę inaczej, więc jak raz na jakiś czas się zdarzy coś takiego, to też jest jakby okej. I tak, tutaj już możecie zobaczyć mnie w windzie, kupiłem sobie sałatkę, picie, rożka i zmęczony po prostu wracałem do mieszkania. I to też będzie wszystko w dzisiejszym vlogu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym. See ya! Yeah.